Ja myślę, że jesteśmy takim wzorcowym tutaj miejscem w ogóle w Polsce, gdzie zwierzęta w takich warunkach funkcjonują. Tutaj dzięki zasłudze pani dyrektor tych zwierząt, jak widać dzisiaj, jest coraz mniej. I myślę, że to jest właśnie bardzo ważne, że to nie tylko ochrona przed bezdomnością, ale również przede wszystkim poszukiwanie dla nich nowych domów. I to się tutaj właśnie za sprawą pani dyrektor dzieje.
Myślę, że tak naprawdę chodzi o to, o takie indywidualne podejście do każdego kota i taka duża otwartość na ludzi. Często przychodzą ludzie, którzy nie mają wiedzy na temat tego, jak ten proces adopcyjny powinien wyglądać, jak powinni właściwie dbać o zwierzęta. My tutaj bardzo szeroko staramy się edukować ludzi, tłumaczymy dlaczego. Często ludzie do nas wracają. Mamy dużo, znaczy wszystkie adopcje uważam, że są udane. Tych zwrotów jest naprawdę promil. Mamy wspaniałe informacje zwrotne. Naprawdę jest taki zwrotny feedback, że ludzie są zadowoleni, przysyłają zdjęcia, dzwonią do nas, chwalą się, są szczęśliwi. No i my również. To nas motywuje oczywiście do dalszej pracy. Dodam tylko, że w naszym schronisku w skali roku aktualnie to trafia do nas prawie 600 kotów. Takiej ilości kotów pomagamy. Do adopcji kierujemy ponad 300. Także zapraszamy serdecznie oczywiście do adopcji, pomagamy przy sterylizacji, kierujemy, wytłumaczymy, jak można u nas klatkę wypożyczyć. Także staramy się bardzo szeroko działać zarówno w zakresie przeciwdziałania bezdomności, ograniczeniu populacji kotów, no i adopcja to jest jakby ten końcowy efekt.
Nie kupuj, adoptuj. Tyle jest zwierząt bezdomnych, które potrzebują naszej uwagi, naszego zainteresowania, naszej dbałości. Nie tylko koty, również psy. Pomagajmy braciom mniejszym.